Proszę uprzejmie, wszystkiego dobrego w dniu imienin.
Dziękujemy.
Krystyno, wszystkiego dobrego w dniu imienin. Proszę uprzejmie, tutaj jeszcze idę tutaj. Wszystkiego dobrego w dniu imienin. Z Wrocławia, mój kochany Wrocław. Bardzo nam miło, witamy w Katowicach. Oczywiście, proszę bardzo. Jest nam bardzo miło pani widzieć. Opa, proszę bardzo, proszę nie pokłuć. Proszę uprzejmie. Proszę uprzejmie, zapraszamy. O, przepraszam. Proszę uprzejmie. Wszystkiego dobrego. Dalej Wrocław. Proszę uprzejmie. Wszystkiego dobrego. Oczywiście, że tak. Proszę bardzo. O, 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 tak, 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 tak. Wszystkiego dobrego w dniu imienin życzę. Witam, szanowne panie. Przyjechały panie z Białegostoku.
Tak.
Kiedy panie wyjechały?
E, w piątek e, szósta czterdzieści jeden.
czterdzieści jeden.
Czyli to cała wyprawa w Katowicach od piątku?
Tak.
Tak. A w ogóle to my gdziekolwiek zjazd się odbywa w Polsce, my mamy zawsze bardzo daleko. Zawsze, czy to Szczecin, czy Katowice, ale nie szkodzi, my zawsze dojedziemy.
Ale to nie szkodzi.
W przyszłym roku w Rzeszowie.
Też jedziemy.
A ja jeszcze tylko dodam, że ja przyjechałam już we wtorek, bo jestem za starą tyszanką i serce tak mi się zawsze rwie, że ja musiałam zaliczyć wszystkich przyjaciół, kolegów, rodzinę także i dopiero potem mnie tu przywieziono.
Rozumiem zatem, że pani pokazuje koleżankom piękno Śląska.
O tak, oczywiście, no pokazuję, opowiadam to, co potrafię, jak tutaj jest, oczywiście.
A jak panie oceniają?
Bardzo fajnie, zresztą bardzo dużo osób, państw poznałyśmy tutaj właśnie na, ze Śląska. Spotykamy się w różnych miejscach i zawsze bardzo, bardzo serdecznie. Tychy, Katowice, Gliwice, cudownie jest.
Serdecznie dziękujemy, życzymy miłego pobytu jeszcze dzisiaj. To wybieramy takie najładniejsze.
Tak, nama nie.
Dobrego z okazji dnia imienin. Znaczy imienin, nie. Ja już szukam takich, takich porządnych. Coś tu pospo... Ja zaraz to podniosę.
A ja mogę wymienić
Oczywiście, że tak. Ta jest dobra? Dobrze, dobrze, dobrze. Proszę.
Ona chce zdjęcia z panami.
Kores, kores i to tutaj będzie. Zapraszam.
Przystojniaki.
Jeszcze raz wszystkiego dobrego.
O, dzięki. Przystojniaki. Mówię, dobra redakcja.
Może w imieniu w ogóle wszystkich Krystyn podziękuję Dziennikowi Zachodniemu, który po prostu obdarowuje nas co roku takimi pięknymi prezentami. Wachlarze niezapomniane zdobią nasze ściany, używamy ich na spotkaniach takich już w naszych miastach. Ja jestem liderką Krystyn Krakowskich i wydaje mi się, że w naszej grupie są również y, dziewczyny z Paryża, y, z Węgier, y, Niemka, Szwedkę, więc wszystkie te panie mają te wszystkie wasze elementy. Nawet karteczek nie wyrzucamy. Jest to dla nas bardzo miłe, sympatyczne i uważam, że no po prostu wielki, wielki gest redakcji.
W takim razie bardzo zapraszamy do oglądania naszej strony dziennik zachodni kropka p l i nasze miasto kropka p l. Tam zawsze znajdują się informacje o Krystynach i nie tylko przez cały rok. Zachęcamy bardzo.
Oczywiście.